Dzień dobry Państwu. Dzisiaj przedstawię temat restrukturyzacji sądowych. Temat bardzo modny, bardzo na czasie, z oczywistych względów. Bidę przedsiębiorców z roku na rok jest coraz gorzej, więc powstaje zadłużenie, powstają zobowiązania, których nie jesteśmy w stanie spłacić. Szukamy ratunku. Najlepszym rozwiązaniem wydaje się właśnie postępowanie restrukturyzacyjne, no przynajmniej tak nam mówi system. Aczkolwiek ja mówię, nigdy tego nie rób. Zacznijmy od tego, kiedy wprowadziliśmy w Polsce prawo restrukturyzacyjne. Było to w dwa tysiące szesnastym roku. Wcześniej, po zapoznaniu się z treścią ustawy, napisałem publikację do Rzeczpospolitej Prawo restrukturyzacyjne sukces czy porażka, przewidując, że będzie to kompletna porażka. Nie myliłem się. Powstała wtedy w Rzeczpospolitej dyskusja, wypowiadali się syndycy, część była po mojej stronie, część zdecydowanie nie. Oczywiście w tej drugiej grupie byli właśnie doradcy restrukturyzacyjni, którzy liczyli na duże apanaże z powodu prowadzonych postępowań. Dodajmy jeszcze, że ustawę pisali głównie prawnicy, więc o restrukturyzacji, która jest stricte związana z bankowością, mieli bardzo mdłe pojęcie, podobnie jak również samym prowadzeniem działalności gospodarczej w sytuacji zagrożenia. Po prostu tę ustawę pisali dla siebie, po to, żeby w przyszłości czerpać znaczące korzyści z postępowań restrukturyzacyjnych, które na ogół są tak zwaną przedłużoną agonią firmy. Co oznaczają te zapisy? Otóż prawo restrukturyzacyjne nie mówi o tym, że część zobowiązań ma zostać umorzonych. Raczej powinniśmy je spłacić poprzez zawarcie układu z wierzycielami. A co to oznacza? Czyli oprócz bieżących zobowiązań, mówimy przecież o kredytach czy jakichś tam innych leasingach, innych zobowiązaniach, które mamy co miesiąc, które najczęściej nam nie spadną w związku z procesem restrukturyzacyjnym, to oprócz tych kosztów będziemy jeszcze musieli dopłacać w określonym czasie zaległości, które powstały w okresie wcześniejszym.
Krótko mówiąc, układ może powstać. Widziałem bardzo wiele układów, które zostały zawarte, pięknie wyglądały na papierze, ale były niemożliwe do zrealizowania przez przedsiębiorcę. Dokumentami, które powstają w procesie restrukturyzacji, jest przede wszystkim plan restrukturyzacyjny. Zwykle są to sztampowe zapisy. Usługi tego typu są dosyć drogie. Najczęściej zaczyna się restrukturyzacja od kwoty czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy. Owszem, zdarzają się niższe kwoty, słyszałem o dwudziestu tysiącach, mam nawet taką umowę przy sobie, ale to wcale nie znaczy, że to będzie usługa dobra. I odwrotnie, to, że zapłacimy więcej, nie oznaczy, nie oznaczać wcale, że będzie to dobry towar. Dążeniem obu stron, czyli zarówno doradcy restrukturyzacyjnego, jak i przedsiębiorcy, jest zawarcie układu z wierzycielami. Z tym, że dla doradcy jest to po prostu czynność, którą chciałby zakończyć i nie przejmuje się wtedy wcale, jeżeli ten plan okaże się nierealny. Spotykam dosyć dużo sytuacji, kiedy przedsiębiorca wchodzi w postępowanie restrukturyzacyjne, przychodzi do mnie niestety zbyt późno, czyli kiedy już układ się wali i wtedy jest to sytuacja tysiąc razy gorsza, niż gdyby przyszedł do mnie przed restrukturyzacją. Najgorszym wariantem jest trafić do firmy antywindykacyjnej sieciowej, która oferuje taki produkt jak restrukturyzacja przedsiębiorców. Są to po prostu łapacze zadłużonych. Karmią się ostatnimi pieniędzmi przedsiębiorcy, dzieląc to na kilka części. Zawsze no, jakaś część musi przypaść temu, tej osobie czy tej firmie, która stworzyła daną sieć. Druga część trafi dla tych osób, które są w danym oddziale, udają, że pomagają przedsiębiorcom czy zadłużonym, a de facto są tylko pośrednikami w przekazaniu dokumentów do osoby kolejnej, którym jest właśnie wybrany doradca restrukturyzacyjny. Czyli mamy już trzech chętnych do podziału pieniędzy przedsiębiorcy. Czasem jeszcze bierze w tym udział pośrednik finansowy, który kieruje klienta właśnie do takiej placówki sieciowej, czyli zdarzyć się może, że z kwoty opłaconej przez przedsiębiorcy, przez przedsiębiorcę aż cztery podmioty się muszą nakarmić.
Tak jak już mówiłem, sporo takich spraw do mnie trafia. Natrafiłem nawet na jednego seryjnego zabójcę firm. Jest to doradca restrukturyzacyjny, pan Adrian. Nie powiem nazwiska, nie powiem, z jaką firmą współpracuje, natomiast widziałem kilka jego postępowań i y, część materiałów, czy powiedzmy cytatów Państwu przedstawię, aby Państwo wiedzieli, na czym ta usługa polega. Ów sieciowy antywindykator, czyli firma, która ma wiele placówek antywindykacyjnych w Polsce, skonstruowała bardzo prostą, wręcz lakoniczną umowę na przeprowadzenie tej operacji. I tu właściwie mamy jedno hasło. <clears throat> Przedmiot umowy jest usługa prawna w postaci restrukturyzacji uproszczonej. Usługa oznacza, że będzie realizowana od dnia zawarcia niniejszej umowy do dnia zawarcia układu z wierzycielami i przygotowania planu spłaty. Resztę są to zapisy mało istotne. Koszt usługi prawie dwadzieścia pięć tysięcy, więc tutaj mamy już dwie osoby, które się podzieliły, czyli osoby, które pracowały w danym biurze u tego antywindykatora i ten, kto zarządza siecią. Trzecią osobą jest właśnie ów doradca restrukturyzacyjny, czyli pan Adrian. Cóż się okazało, proszę Państwa? <clears throat> Układ został zawarty no, na zasadach, o których wspominałem wcześniej, czyli w żaden sposób przedsiębiorca nie mógł tego układu zrealizować. Natomiast przez pierwsze miesiące bardzo się starał i wpłacał te kwoty, które były zgodne z zawartym układem. Niemniej jednak zdarzało mu się troszeczkę opóźnić z wpłatami. W związku z tym zareagował doradca restrukturyzacyjny, czyli ten człowiek, który niby pomagał przedsiębiorcy wyjść z problemów. Zaraz Państwu przedstawię jak. Otóż jak tylko doszła informacja do pana Adriana, czyli doradcy restrukturyzacyjnego, że wpłaty są, ale nieterminowe, zgłosił się do sądu z odpowiednim pismem. W tym wypadku był, pełnił rolę nadzorcę wykonania układu i wnosi o. Nadzorca wykonania układu wnosi o nadanie, uwzględnienie wniosku wierzyciela o uchylenie układu, bo ktoś się zgłosił, że dostał za późno pieniądze, nadanie postanowieniu, postanowieniu sądu uchylającego układ rygoru natychmiastowej wymagalności. Czyli zamiast reprezentować dalej klienta, pomagać mu, no przecież wziął od niego pieniądze, chce jak najszybciej układ uwalić, mówiąc w naszym języku.
Przeczytam jeszcze kolejny fragment z tego pisma pana nadzorcy, pana Adriana. Podkreślić należy, iż dłużnik dokonuje wpłat na poczet wierzytelności objętych układem, jednakże są one dokonywane nieterminowo. Wobec niewykonywania układu przez dłużnika konieczne jest również zabezpieczenie interesu wierzycieli poprzez nadanie rygoru natychmiastowej wymagalności postanowieniu sądu w przedmiocie uchylenia układu, co umożliwi wierzycielom przystąpienie do egzekucji w stosunku do dłużnika. Czyli z tego pomocnika nagle zrobił się katem dla przedsiębiorcy, który mu zapłacił. Jak najszybciej chce ten układ uchylić i zachęca sąd i wierzycieli, żeby rzucili się na dłużnika, zabrali mu wszystko, co ma. Akurat w tym przypadku dłużnik miał wiele do zabrania, więc na pewno no, będzie czym się dzielić. Przeglądałem akta pana Adriana na temat innych postępowań restrukturyzacyjnych, bo jest to oficjalnie podane w, w odpowiednim zbiorze. Okazało się, że pan Adrian prowadzi od dwa tysiące dwudziestego roku prawie dwieście postępowań. Większość czy duża część została już zakończona, prawdopodobnie właśnie w sposób, o którym mowa, czyli przy pierwszym możliwym e, przypadku za, braku wpłaty lub nieterminowej wpłaty, e, być może się sytuacja powtarzała, pan Adrian występował o natychmiastowe uchylenie układu. Jest to w jego interesie, ponieważ nadzorca układu nie ma odrębnych środków od przedsiębiorcy, czyli właściwie wykonuje swoją pracę za darmo, a wynagrodzenie z tytułu stworzenia planu restrukturyzacyjnego i układu z wierzycielami już odebrał. W związku z tym w ten sposób staje się zabójcą przedsiębiorcy, a jeżeli tych postępowań prowadzi tak dużo, jak pan Adrian, jest zabójcą seryjnym. I to Państwa spotka, to Państwa czeka, jeżeli zgłosicie się do sieciowej placówki antywindykacyjnej. Takich firm w Polsce jest pięć czy dziesięć, nie liczyłem. W każdym takim przypadku chodzi tylko o jedno, żeby zabrać Wam jak najwięcej pieniędzy, markując usługę restrukturyzacji czy jakiejś innej pomocy. Przy wejściu w proces restrukturyzacyjny, który kończy się uchyleniem układu, musimy jeszcze pamiętać o jednym. Wchodząc w ten proces, Jakby zaakceptowaliśmy, uznaliśmy wszystkie długi, które są zgłoszone w planie restrukturyzacyjnym, co bardzo ułatwia wierzycielom później dochodzenie praw. Nie muszą iść do sądu, prowadzić wieloletnie procesy, bo my sami ten dług uznaliśmy, czyli mają skróconą drogę do uzyskania tytułu egzekucyjnego. Bardzo często przedsiębiorcy, wchodząc w proces restrukturyzacyjny, nie mają żadnych tytułów egzekucyjnych. Po prostu nie dają sobie rady ze spłatami, powstają pewne zaległości, ale teoretycznie mogą jeszcze wiele lat prowadzić firmę, nie posiadając komornika na karku. I najgorszym rozwiązaniem wtedy jest właśnie wejście w proces restrukturyzacyjny, który najczęściej kończy się, tak jak powiedziałem, wydaniem sporej kwoty, uchyleniem układu i ułatwieniem wierzycielom odzyskania swoich należności, no nie zawsze słusznych, szczególnie jeżeli mówimy na przykład o bankach. Jakie więc są alternatywne rozwiązania w stosunku do restrukturyzacji? No przede wszystkim skuteczna antywindykacja. Musimy bronić swoich interesów, swoich, swojego majątku, przecież to jest dorobek często wielu lat życia, mamy zobowiązania wobec rodziny, więc nie martwmy się ani o finanse banków, ani o innych wierzycieli. No, poza e, przedsiębiorcami, których zawsze nie powinniśmy lekceważyć i zapominać o długach wobec e, przedsiębiorcy, który wykonał wobec nas jakąś usługę albo sprzedał nam towar. Antywindykacja to szereg działań, które są zupełnie inne od tych, które zaleca system. Często są kontrowersyjne, ale zawsze zgodne z prawem. My patrzymy na przedsiębiorcę inaczej, patrzymy także na to, kto jest sprawcą, a kto jest ofiarą. Bo często przedsiębiorca, który nie spłaca zobowiązań, traktowany jest niemal jako przestępca. Mówimy nie, przestępcy są po drugiej stronie. Przestępczy jest system, przestępcze są instytucje finansowe, <clears throat> choćby podnoszenie stóp procentowych pod niebo z kłamstwem, że to hamuje inflację. Dla tych z Państwa, którzy będą chcieli, abym przyjrzał się ich problemom w firmie czy z innym zadłużeniem, bardzo proszę o przesłanie maila. Adres znajdą Państwo pod filmem. Na wszystkie wiadomości odpowiadam osobiście.